Kościół świętego Andrzeja Apostoła w Broku został wybudowany około 1560 roku w stylu późnogotycko-renesansowym. Kościół został zaprojektowany przez Jana z Wenecji, architekta biskupa Andrzeja Noskowskiego. Świątynia posiada przejrzysty i prosty układ. Przedłużeniem prostokątnej nawy jest prezbiterium prawie tej samej szerokości, zamknięte półkolistą apsydą. Bryła orientowanego kościoła jest gotycka. Szczyt oraz nawa z prezbiterium i sklepieniem są renesansowe. Nawa kościoła posiada sklepienie tunelowe, dekorowane geometryczną siecią kolistych kasetonów. Wystrój wnętrza kościoła stanowią barokowe ołtarze. Drewniany ołtarz główny świętego Andrzeja w stylu barokowym pochodzi z pierwszej połowy XVIII wieku. W środkowym polu znajdują się ruchome obrazy Matki Boskiej Częstochowskiej z Dzieciątkiem lub Chrystus Ukrzyżowany, w zależności od osłonięcia. Po bokach znajdują się figury świętego Jana Nepomucena oraz świętego Jana Kantego. W wyższej części ołtarza zobaczyć można obraz świętego Andrzeja Apostoła, patrona świątyni. Ołtarz boczny po lewej stronie zawiera obraz przedstawiający świętą Annę nauczającą Maryję. Natomiast ołtarz boczny po prawej stronie powstał około roku 1744 i przedstawia tak zwane drzewo Jessego. W rzeźbionych kielichach kwiatów umieszczono głowy patriarchów drzewa genealogicznego Jezusa Chrystusa. Pośrodku ołtarza znajduje się XVIII-wieczny olejny obraz Matki Boskiej z Dzieciątkiem.
Przy kościele znajduje się również zabytkowa dzwonnica, kapliczka Matki Boskiej oraz krzyż misji jubileuszowych.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.